Odcinku serii House Flipper i w tym odcinku będziemy robić chyba to. A za ile to jest psów? Nie, za drogo. No to chyba będziemy robić normalne zlecenie. Myślę, że to. Co? Nie wiem, drzewo znów ten przyszedł, ale co tu, ja nie wiem, co tu zrobić. Hmm. Może to zróbmy. Okej. I w ogóle was przypominam zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę, bo to jest ważne i już zaczynamy. Co masz, mysz? Górska przygoda. Dobry człowiek, człowieku, to ostatnia szansa, aby nieco odpocząć i zapłacić, o, zapłacić odrobinę słońca przed pojawieniem się studentów na moich sta- stacjach. Nie wiem, dobra, nieważne. Lubię góry i zmiana wystroju, która pomoże poczuć klimacik przed wyjazdem na urlop. Bardzo mi się przyda. Okej. dwadzieścia jeden tysięcy chce mi dać. Mam nadzieję, w ogóle... O. Mhm, no. A on czasami nie był w poprzednim odcinku. On był przecież. Biuro mu, mu remontowaliśmy. Może nie mu, tylko... Nie wiem, chyba mu, nie wiem. A teraz jego dom remont-, remontuję, tak? Gdzie tu jest okno? Ale się ukryło. Okej. Dobra. Muszę to umyć to okno. Yy, wyczyść brud. Okej. Dobra. Wyrzuć śmieci. O! Fajny dom. Fajnie wygląda. No. Nawet. Yy, yy, Okej. Co to jest za dziwna sypialnia? Nie wiem. Taka dziwna. Śmieci ma wyrzucić, okej. Jak mi zawsze to się z jakimś dzbankiem przypomina.
No nie. A, bo mi się to wydaje, że się podświetla. A to wiecie. Bo już... Okej, ale dobra, nieważne. Sprzedaj podświetlone przedmioty. A ten dywan. Yy... Co tu się działo? <laughs> Okej, dobra, nieważne co tu się działo, ale... Dziwne. Trochę, trochę. Jak zwykle umyć okna, bo zawsze syf na tych oknach jest. Jak zwykle. Okej. Yy... Dużo okien do umycia. Okej. Teraz tu. Tu. Okej. Yy... Arabska noc. Mm, dziwne te płytki, nie wiem. Dobrze, no, dobrą kupiłem, jo. Na szczęście. Bo jakbym złą kupił, to nie wiem. Kto to w ogóle te płytki wymyślił? Taka średnia. Ta płytka. Te płytki. Dziwnie wyglądają. No dobra. Jak, jak on chciał, ten Tomasz Mysz. Jak on chciał, to będzie miał. Na podłodze na... Nie, no dobrze wyglądają. No tak, na podłogę mogą być. Okej. Długi grzejnik, okej. Kolor jakiś. Ale się zlagowało. Okej. Eee, mocno trochę laguje. Drzwi wewnętrzne wotrój. Naprawdę laguje. Już byle jaki biorę. No pod kolor mi się udało wziąć.
Bo trochę mi tu laguje, pewnie mi wywali grę, bo mój telefon jest słaby. Coś takiego. No, wiedziałem, że mi za chwilę wywali widzowie grę. Dawaj. Halo. Okej, ledwo to chodzi. Okej. Okay. Teraz to ja zmienić. Ja tak nigdy nie zrobię, mi tak mi będzie lagować. Inne gniazdko. Dobra, trochę będzie lagować. Ale chyba... Nie, nie będę musiał telefon później zmienić, bo jest za słaby mój. To, to jest w ogóle nowy telefon. Nie, postaram się potem zwolnić trochę pamięci, bo ja dawno nie zwalniałem pamięci w tym telefonie. Eee... Okej. Dobra. Trochę tu będzie lagować. Nie powiem. Wiatrak sufitowy. Jeszcze. Barą. Co tam się, jak to się nazywa? No. O, kręci się chociaż. Okap modernizacyjny. Jak to laguje, widzowie, nie? Szkoda gadać. Dobrze jeszcze się trzyma telefon. Robot kuchenny Philips. Ta? Chyba Philips. Ucho rabina. A waza. Okej. Już tu tą wazę dam. Ej, mi się zły kolor był, o Jezus. Pufa, no, most, coś tam. Śnieżka. Gdzie on chce te pufy? Gdzie pufy? O Jezu, jak to laguje strasznie. Dobra, ja mu to dam. Niech się sam ustawi. Wyrzuć śmieci. Okej. Umyj okna. To mycie okien nie laguje trochę.
Okej. Szpachluj ściany. Ten pokój będzie do, remo- do remontu chyba. Trzeba ubytek ten łamany panele. Okej. Dobra, wziąłem ją. Trochę to laguje, ale mi tam to nie wam będzie przeszkadzać. Panelami. Bo wy oświetlone przedmioty panelami bal. Co? Bozeria. Aha. Okej, to bozerią. Zróbmy. Niech mu będzie. Okej. Tu. Coś tu jest zbugowane. Wiecie? No. Bo to powinien być Robert. Zamiast tego gościa. Kup koło sterylne. Cztery. A. Bunkier. Hmm. Się nie... O. Łazienka, umyj okna, okej. Myjemy. Nie. Okej, ale... Dobra, nieważne. W ogóle niedługo się pojawi chyba odcinek z nowej gry. Lub go wcześniej wrzucę przed tym. Potem idzie na zapas. Jakbym nie mógł nagrywać. Jakbym nie miał czasu. Eee, gdzie jest tu ostatni brud? No nie gadaj, że ja będę musiał zakończyć zlecenie wcześniej. A tu. Okej. Gotowe. Tylko czas wyruszyć w górską przygodę. No dobra. Tylko ten odcinek trochę krótki jest. No ale co zrobić? Jak będziemy mieli dosyć Fixonów, to wtedy to zrobimy zlecenie. Dobra, to ja się z wami chyba pożegnam. To ja się z wami żegnam, no to cześć i pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku.